Witam was z tej strony Halavander i tym razem zagramy w Gorky 17. Jest to gra, w którą zagrywałem się, jak byłem mały i teraz, jakakolwiek choćby wzmianka na temat tej gry powoduje, że mam ochotę znowu w nią zagrać. Tak chyba jest z tymi grami, które się grało w dzieciństwie. I właśnie teraz takie samo jest z Gorky 17 i mną. Jest to gra taktyczna, ale nie zrażajcie się, naprawdę jest świetnie zrealizowana pod względem audio i mechaniki, naprawdę niesamowicie. Grafiki tak samo, tylko że teraz tego nie będzie widać, ponieważ to jest stara gra, jak już mówiłem. I oczywiście będą, właśnie z spraw technicznych teraz powiem, że będą dwa paski, jeden po lewej, jeden po prawej. I jeszcze chyba coś miałem wspomnieć o... A tak, jeśli chodzi o sprawy techniczne, nie będzie intra, ponieważ niestety Fraps go nie odczytuje. Niestety tak już bywa. A jeszcze gra trochę zwalnia, czy Fraps trochę jest jakiś przeciążany, nie wiem czemu procesor podczas dialogów, ale to nie ma nic tego do rzeczy, ponieważ w dialogach nic się i tak nie dzieje, postacie są ledwo poruszalne, ledwo się ruszają i to i tak nic nie widać, jakby był obciążony komputer. Mało, jeśli już. Co jeszcze o Gorky 17? Pamiętam chyba, że Bungo kiedyś nagrywał Gorky 17, ale zrezygnował do kończenia go, chyba nawet skasował wszystkie filmy. A wielka szkoda, ponieważ gra ta zasługuje jak największą uwagę. Mało pewnie ludzi w ogóle kojarzy tę grę. W ogóle na zachodzie nazywa się Odium, nienawiść po łacinie. I swoją drogą, co ja chciałem jeszcze dodać o Gorky 17? Tak, tak, przypomniał się, ma świetną ścieżkę dźwiękową, nie tylko chodzi, jeśli chodzi o muzykę, muzyka naprawdę jest fajnie skomponowana i oddaje cały klimat. To jeszcze dodatkowo świetnie nagrane dialogi po polsku, naprawdę nasi bohaterowie świetnie sobie, no aktorzy świetnie sobie poradzili tutaj, wcielając się właśnie w rolę bohaterów. To naprawdę mnie cieszy i już po prostu nie potrafię sobie wyobrazić innych głosów pasujących do tych postaci, ponieważ już tyle razy grałem w tę grę. Ale bez większych wstępów zaczynajmy, oczywiście ja przyspieszę intro. A w menu też mi coś wiesza, dziwne. Okej. Gdzieś w Polsce, 14 sierpnia 2009.
Dobra, szefie. Czy teraz możesz nam już powiedzieć, po co tu przyjechaliśmy?
Czy ktoś z was słyszał o Gorky 17?
Chodzi o ten tajny rosyjski ośrodek, gdzie szkolono szpiegów i który został zamknięty w zeszłym roku?
Tajny tak, szpiegowski nie. W Gorky 17 prowadzono eksperymenty wojskowe. Mniej więcej rok temu Rosjanie zbombardowali i zrównali z ziemią całe miasto. Nikt nie wie dlaczego.
Skoro nikt nie wie, to co nas to obchodzi?
Jak wiecie, miasto to zostało objęte wojskową kwarantanną. Powiedzieliśmy prasie, że zostało opanowane przez grupę terrorystów. Jednak prawda wygląda trochę inaczej. Nie wiemy, co się dzieje. Generał Gordon Lamar, szef tej operacji, otrzymał informację, że cokolwiek działo się w Gorky 17, teraz dzieje się tutaj. Niestety pierwsza grupa uderzeniowa nie potwierdziła niczego, gdyż straciliśmy z nimi kontakt.
Dobrze. Jaką rolę my tutaj odgrywamy?
Nasze rozkazy są proste. Po pierwsze, mamy odnaleźć członków pierwszej grupy. Po drugie, informator generała Lamar twierdzi, że w mieście znajduje się laboratorium. Musimy je odnaleźć i zabezpieczyć.
Wszystko jasne?
Tak jest.
Owicz, czy to jasne?
Jak słońce, szefie.
Aha, jeszcze jedno. Wolałbym, żebyście wyszli z tego cało.
Do takiej misji powinno się brać doświadczonych żołnierzy. Zaraz, zaraz, przecież my nimi jesteśmy.
Czasami doświadczenie nie wystarcza.
<laughs> Dokładnie. I tu dostajemy już słuszną rozgrywkę. Mamy dwa jakby rzuty rozgrywki. Po pierwsze to jest właśnie taki poziom eksploracji, tak to nazwijmy. I poziom oczywiście też walki. A tu to jest naturalne w tego typu grze. Mamy trzech bohaterów. Pierwszy to jest Cole Sullivan, jest Amerykaninem, Jarek Owicz, mój ulubiony Polak oczywiście, i Thierry Trantin, który jest Francuzem. Trochę nie podoba mi się to, jak dali głos właśnie temu Francuzowi, ponieważ jest taki zbyt jakby trochę hardy, jak dla mnie. <laughs> Ale i tak się już tak przyzwyczaiłem, że może być. Mamy ekwipunek, każdy ma swoje wyposażenie i każdy na początku dostaje takie same. Bagnet, karabin, 12 pocisków amunicji, tak? Tutaj nie, to, ale ten karabin strzela nie seriami, tylko strzela pojedynczym właśnie trybem wystrzału. Amunicja 12, pistolet też normalnie, jak widzicie, poziom pierwszy, tak, tu się dostaje nie, poziom też broni, bo to dostajemy też poziom postaci. Pociski 12 do pistoletu i zapałki. Tak samo ma Owicz, a Trentin ma tak samo, z wyjątkiem zapałek, co możemy powiedzieć, czy stwierdzić teraz możemy w takim razie, że nie pali. Jeśli, no może tak, może to o to chodzi, tak mi się wydaje. Bandaże, oczywiście, bo tu jest środki medyczne i osłony ciała. Osłony ciała, ponieważ tu możemy założyć jeszcze jakiś pancerz, kamizelkę głównie kuloodporną, coś w tym rodzaju. I tutaj mamy inne przedmioty typu właśnie związane z misją i wątkiem głównym gry. No to bandaże mamy różne oczywiście punkty życia przewracające nam. Takie właśnie bandaże 35, żywność 20, plastry 30. Każdy ma taką samą ilość. I tutaj mamy doświadczenie, które zbieramy podczas całej gry. Oczywiście zabijając i właśnie tutaj zabijając, tutaj nie będzie terrorystów, uwierzcie mi, zobaczycie, o co chodzi. Większość pewnie i tak już wie. No dobrze, w ogóle swoją drogą ja mam już tak ustawione, że ja już dokładnie jakby mam schemat gry, tak dokładnie komu daję jaką broń i w jakim momencie, czy czasami czym uderzyć, ale nie tak dokładnie, bo czasami trudno mi, jakby to powiedzieć, trudno mi zapamiętać niektóre momenty, więc mogą być też różne trudne sytuacje do wyjścia, szczególnie, że gra należy do bardzo trudnych. Tu jak widzicie jest strzelba, do której dojdziemy potem, nie musimy do niej dochodzić, jest kilka takich opcjonalnych właśnie broni do zdobycia, jednak ja będę jak najlepiej właśnie grał, żeby sobie przypominał, żeby zdobywać tego typu bronie. Dobrze, zapiszmy już na samym początku. Tak, tutaj zobaczcie, stary nick jeszcze, bo to grałem dawno, dawno temu. I uwaga! Pą!
Święta Matko Boska, co to jest do cholery?
Mówiłem wam, że musimy być przygotowani na wszystko. No koniec pogawędki. Ruszamy.
Dokładnie. To nie terroryści, to są jakiegoś tego rodzaju potwory, mutanci, od razu już powiem, może spoilerując. Sfinks, tak, każdy ma swoją nazwę. Poruszamy się po takiej siatce, jak widzicie. Każdy z bohaterów ma swój ruch, punkty ruchu i oczywiście mamy punkty akcji, jeden punkt akcji tak naprawdę. Możemy przesuwać przedmioty, możemy albo właśnie uderzyć, albo przesunąć przedmiot, albo bronić się. Po obronie już nie możemy się ruszać i obrona powoduje to, że obrażenia, które nam zadaje przeciwnik, są o połowę zmniejszone. Możemy też przekazywać przedmioty. Tutaj mamy umiejętności strzeleckie, których teraz nie możemy, bo pięści to są, gdybyśmy wybrali broń. Zaraz pokażę, o co chodzi z bronią, to... A nie, nie pokazuje się. To nieważne, musimy po prostu teraz nie mamy żadnych poziomu, żadnej broni, więc teraz nam się nic nie pokazuje. Statystyki mamy. Każdy ma oczywiście swoje, to oczywiście nie ma co patrzeć na to tak naprawdę. Jak widzicie, też mam tutaj dwa zamknięte pola, więc tak, dobrze się domyślacie, będziemy mieli też nowych, innych członków drużyny. Jednak z tymi nie będziemy się rozdzielać przez całą grę. Tak, tu mam też punkty nawet bieżące rundy, liczby. To jest zupełnie, to jest tylko kosmetyczne w sumie, bo ponieważ to jest zupełnie niepotrzebne. Rund jest chyba nieskończona ilość, dobrze się orientuję, albo 99 i już dalej nie rośnie. Kiedyś sprawdzałem, tak po prostu ciekawości. Ale przechodząc już do rozgrywki, broń. Jak widzicie, podejdę tutaj od razu i pokażę, o co chodzi. Karabin ma... Każda broń ma swoje pole rażenia i karabin ma takie pole rażenia gwiazdy, tak to nazwijmy. Zaraz wam pokażę jeszcze. Pistolet ma pole rażenia takie, no, jak to nazwać? Pasek, no, jak to, nie wiem, trudno mi jakiś nazwać. No, linia prosta w każdym kierunku. I jak widzicie, tutaj jest wskaźnik pełen, do 3 jest jeszcze pełen celownik. Potem już jest 3/4 celownika, a potem już tylko połowa. Ponieważ, jakby to powiedzieć, to jest większe prawdopodobieństwo, że trafimy, jest na tych trzech polach. Tutaj już jest mniejsze prawdopodobieństwo na trafienie. Karabin oczywiście ma chyba większy zasięg. Nie, taki sam ma. Może dlatego, że dalej nie ma, że dalej mapy już nie ma. Tak czy inaczej. I oczywiście, jak lekko osłona właśnie, tam się pokazuje po każdym uderzeniu przeciwnika, czy daną bronią, nawet przypuśćmy miotaczem ognia, może się nam pokazać wskazówka na przykład, że dana postać, dany potwór jest odporny na ogień i to już trzeba na przykład zapamiętać. Jak on idzie? Czy teraz mnie sięgniesz? Sięgniemy. Jeszcze jeden kawałeczek do tyłu. Okej, Trantin. Trafił go. W następnej rundzie go... A, nawet nie musimy. Podejdziemy owiczem. Czy w sumie...
Nie. Dałem poczekaj, to jest w takim razie obrona. I czekamy. Obracam się też do przodu jednostkami, ponieważ właśnie mi się wydaje, że od tyłu jak się uderza przeciwnika, to obrażenia są w jakimś stopniu zwiększone i tak samo mi się wydaje, że <laughs> to dotyczy naszych bohaterów, że jeśli ktoś podejdzie potwór i od tyłu nas, tak to zabrzmiało dziwnie, i będzie nas atakował od tyłu, tak samo będą obrażenia powiększone w jakimś stopniu. Zakończmy rundę. Teraz mogę podejść jeden, uderzyć i chyba zakończymy, mi się wydaje. Dokładnie. Zwycięstwo. I teraz rozdzielę jeszcze jedną rzecz. W sumie dość porówno zostali doświadczenia, fajnie. Mam nadzieję, że będę grał jak najlepiej i że... A zaraz, najpierw rozdzielę jeszcze amunicję, ponieważ mam nadzieję, że będę grał swoją drogą się wrócę jeszcze jak najlepiej, bez straty życia, ale jak już niestety będzie jakaś kiepska sytuacja, to niestety trudno. Ja zawsze rozdzielam amunicję w ten sposób, że... Chyba za dużo dałem tam. Tam był jeden pocisk, że ja Trantiniemu zabieram amunicję od karabinu, zostawiam mu mało, ponieważ on jest, wydaje mi się, on jest jałogłowym, on jest naukowcem. Tak mi się wydaje przynajmniej. On więcej mu damy. I mi się wydaje, że on by bardziej korzystał z pistoletu niż z karabinu. Znaczy, no oczywiście korzystałby, ale miałby amunicję. Czas. Gdzie jest karabin? A, okej, tutaj. <laughs> Ale tak czy inaczej, wydaje mi się, że oczywiście to są Cole Sullivan i Jarek Owicz są bardziej jednostkami no, wojowniczymi, tak to nazwijmy, żołnierzami bardziej stricte żołnierzami, on jest tylko jednostką taką polową, wywiadowczą, no, zdającą raport i pomagający no, w obserwacji tak naprawdę całych wszystkich wydarzeń, które się dzieją. W ogóle teraz chodzę, jest jakby zaznaczyłem Sullivanem, będę chodził, ponieważ tak mi się wydaje, że on jest dowódcą całej grupy, tak? Zwłoki.
Hej, chłopaki, chodźcie tu! Znalazłem członków pierwszej grupy. To był Liv Sorensen. Jeden z najlepszych specjalistów komputerowych w NATO.
Poznaję tego człowieka. To był Giancarlo Trotti, członek włoskich sił specjalnych, włączonych do NATO. Ten człowiek miał nerwy ze stali. Mogłeś mu włożyć odbezpieczony granat do kieszeni, a on nawet nie drgnął.
Faktycznie, teraz też jest wyjątkowo spokojny.
Uważaj, co mówisz, Owicz. On był moim przyjacielem.
Hej, wyluzuj się, Trantin. Nie znasz się na żartach?
Przestańcie natychmiast! Nie mamy czasu na wasze głupie sprzeczki! Spójrzcie na ich ciała. Coś z nimi jest nie tak.
Dobry Boże, co za smród. Ich skóra jest zielona.
Nie podoba mi się to. Widziałem już martwych ludzi, ale wyglądali inaczej. To dzieło szatana.
Przestań, Owicz. Mam dość tych twoich paranoi. Jeśli tak doświadczony facet jak Trotti zginął w ten sposób, to musimy działać bardzo ostrożnie. Dobra, słuchajcie. W pierwszej grupie było 4 członków. Brakuje nam jeszcze 2. Lekarki Joan McFadden i angielskiego komandosa Josepha Sashmona. Chcę ich odnaleźć. Żywych.
Nie wiem, czy pańskie życzenie się spełni, szefie. Coś mi mówi, że w tym mieście nie lubią żywych.
A więc pośpieszmy się. Tylko miejcie oczy szeroko otwarte. Oni mogą się gdzieś ukrywać. Może liczą na to, że pomożemy im się stąd wydostać.
W porządku, szefie. A kto nam pomoże?
Po prostu uwielbiam te rozdzielenie takich charakterów. Każda postać ma swój własny, no właśnie swój własny charakter, jak już się powtórzę. Po prostu coś niesamowitego. Spokojny Sullivan, tak naprawdę świeżo myślący, porywczy i impulsywny Owicz, Jarek i Trantin, który jest bojaźliwy. Po prostu, no zobaczycie potem. Cały czas. I dlatego też swoją drogą tej postaci nie lubię, <laughs> Trantina. Za bardzo. Zabieramy deskę. Zobaczycie po co. Oj, Owicz wszedł w pole walki.
Kapitanie, nie podoba mi się to. Dlaczego nas o tym nie poinformowano?
Jest gorzej niż myślałem.
Hej, wy dwaj, może się skupicie na walce.
Jak się domyślicie, to są dopiero przeciwnicy, no, słabej maści. Mało odbierają życia i mają mało punktów życia w ogóle. Więc tutaj nie mamy co tak naprawdę się denerwować, czy jakkolwiek martwić walką. Zrobimy tak, że najpierw pomożemy tutaj z tej strony, na wszelki wypadek weźmiemy obronę. Najpierw pójdziemy na lewe skrzydło, tak to nazwę. Z lewej strony pola bitwy pokonamy tego z lewej Sfinksa, a potem zabierzemy się za tego z prawej, unikając tak samo jego ciosów. A mogę najpierw strzelać, potem to przejść. 8. Zrobimy takie coś. Strzelimy... Podejdziemy jak najbliżej. Strzelimy z pistoletu. 8. 11 życia. Powinien wystarczyć jeden strzał z karabinów tutaj. W tylną część. Oczywiście. Świetnie. Okej, i ten Sfinks do nas jakoś dotrze w małym stopniu. Dobra, koniec rundy. I mi się wydaje, że cała salwa z karabinu powinna wystarczyć, żeby go zabić.
Czy on tam do góry dojdzie w ogóle? Zobaczymy, trudno, najwyżej się oberwie. Trudno, czasami trzeba oberwać. Więc... C'est la vie. Dojdzie? Nie, świetnie, świetnie, dobra. Karabin idzie w ruch w takim razie. Wow, niezły zasięg Małowicz, muszę przyznać. Piszmy go. I teraz fajnie było, Sullivan, gdybyś trafił. Czy zabił go? Trafił, to trafisz. Dobra. O, pierdzielony! 22! Świetnie! Wow! <laughs> No takie liczby na samym początku to jest tego. To są duże naprawdę. Potem to już nie sprawia tyle zaskoczenia. Okej, zabierzmy deskę. Naturalnie zapiszę. Nie jestem pewien, czy to jest jakiś szybki zapis, ale... Nie wiem, czy muszę sprawdzać. O, tutaj notatka. Pierwsza jest tu. BT6213. Zobaczcie, o jaką pierwszą chodzi. Nie, nie o pierwszą damy. <laughs> Dobra, taki głupi żart. Mała drewniana skrzynia. Otwieramy ją. Tutaj powinniśmy stoczyć walkę. Ale nie chcę na razie wpakować się w te potwory. Dostaliśmy tutaj kij baseballowy, który zostawię Sullivanowi w taki, no chodzi taki stereotypowy powód, że po prostu baseball, no Amerykanin. Toporek damy Jarkowi, Owiczowi. Miotacz ognia tak samo, zawsze dajemy jemu. Jakoś takie pozycje ma. Dostaje Jarek przez całą grę, mi się wydaje, że po prostu najlepiej, żeby on dostawał. Potem, nie wiem, pasuje mi jakoś dobrze do niego. I w sumie tyle na razie. Okej. Sullivan. Sullivan, chodź. Chodź tu, chłopcze. I tutaj... O, widzisz, tam jest potworek. Śpiewający mutant i tu skrzynia. To wszystko będzie potem. Spokojnie. Trochę kawałek potem. Może w jakimś trzecim odcinku. Dopiero tej serii. Użyjmy deski.
Nie podoba mi się to, sir. Widać ślady korozji spowodowanej działaniem kwasu.
No to pośpieszmy się. Chyba widzę coś tam po drugiej stronie.
Nie martw się, będę cię osłaniał.
Nic z tego, Owicz. Ty pierwszy.
Może Trantin pójdzie pierwszy. Jest taki bystry.
To nie była prośba, Owicz. To rozkaz.
<laughs> Tak, gdzie po strzelbę?
O Boże, ja umrę! Umrę w tej przeklętej dziurze!
Już tam idziemy, Owicz. Trzymaj się od nich z daleka, tak długo, jak będziesz mógł.
No, chodźcie tu. Chodźcie do mnie. Zajmę się wami wszystkimi.
Nie pamiętam, czy mam podejść tutaj, czy tutaj. Nie, tutaj bodajże, ponieważ chciałbym, żeby on podszedł do tych dwóch beczek, żebym mógł zestrzelić jednym strzałem. Bodajże tutaj, tutaj nie. Zobaczymy, ale to różnie bywa, bo AI różnie potrafi zareagować. Zobaczymy się tutaj, odwrócimy się przodem i będziemy się bronić. Zobaczymy, jak to przejdzie. I tak właśnie już nowy przeciwnik jest. Nie, on poszedł do góry. Ciekawe, co się przedstawia w takim razie. Będziemy musieli oberwać rakietą, jeśli chcemy go od razu zabić. To wygląda. Może było mi się kierować bardziej w stronę Sfinksa i tam się bronić. Trudno, muszę żyć konsekwencjami swojego wyboru. Tak, on nas uderzy rakietą. To będzie niefortunne. Ale nic na to nie poradzimy. Gdybyśmy mogli go trafić. Czy ryzykować? O, strzela go sięgnie, świetnie. Dokładnie. Muszę pamiętać, że mam... A, i on ma ciężki, silną osłonę. Ciężki. Ale nie mogę się już bronić. A nie przemyślałem tego. Kurczę. Dobra, oberwiemy 30 punktów obrażeń, niestety. Niestety, moja głupota. Tak, oberwiemy. Kurczę. 35, cholera, to są strasznie wielkie obrażenia. Chociaż mogłoby się wydawać inaczej. Poruszymy się w tę stronę. Mam nadzieję, że... Czy ja jestem, czy przyjdzie z tej strony, czy z tej? Tak czy inaczej będzie ciężko, a jeśli z tej, to będziemy i tak musieli znowu przyjąć na siebie obrażenia. Mam nadzieję, że podejdzie tędy jednak. Sprawdźmy. Odwróćmy się oczywiście. I obrona. Świetnie? Okej, pięknie. A czy mi się uda taki manewr? Nie, on jest tutaj. Tylko on dostał, on nie oberwał nic. A i oberwiemy, trudno. Kurczę. Dziwne. Mi się wydawało, że jednak dotykał w jakimś stopniu tej beczki. Nie odszedł. Zawsze głównie uciekają. Jak... O, przyszedł tylko kumpel. To się nazywa chyba Falk, tak? I żeby nie marnować amunicji.
Użyjmy miotacza ognia. Swoją drogą też miotacz ognia powoduje to, że... Zaraz powiem. Dostaliśmy poziom najpierw. Zdrowie, każdy dostajemy po jednym punkcie, więc 151 życia to jakoś nie zmienia za bardzo tego, ale jednak wolę dodawać. Zawsze daję po jednym. Tak pro forma w sumie tak naprawdę ten poziom jest <laughs> chyba. Ale swoją drogą, ogień powoduje to, że co rundę postać, która jest podpalona, obrywa jakiś stopień. Oj, nie zginie w następnej rundzie. Ale możemy przejść tutaj, nas nie oberwie. Nie, nas nie dorwie. Okej. Dostanie w jednej rundzie 15, potem 10 i 5 i potem już zgaśnie ogień. Swoją drogą ogień powoduje to, że gra spowalnia się troszkę, bo to efekty są już, nie? Ogromne. <laughs> Żartuję oczywiście. Nie, to jest naprawdę wybitna gra. Czeskie studio stworzyło się, dobrze pamiętam. Czeskie, nie pamiętam nazwy, przepraszam was. Teraz możemy w sumie czekać, aż w sumie <laughs> aż go zje ogień, ale możemy poćwiczyć sobie umiejętności walki młotem. Młotem, toporkiem. Bleh. Podejdziemy. Może od razu się ustawimy tak, żeby mieć pozycję do strzału. Okej, więc jak mi się wydaje, że teraz dochodzą do nas nasi koledzy. Okej, strzelbą czy... Chyba nie ma sensu strzelby. Strzelba jest bardzo dobrym, silnym narzędziem. No, silną bronią, bym powiedział. Pozwólmy podejść teraz. Jaka pozycja, nie? Okej. I już możemy nie marnować amunicji niepotrzebnie. 8. Tak, czasami są te szczęśliwe uderzenia. Niech go też uderzy ten... A on bagnetem, nie ma żadnej broni dodatkowej. Dobra, niech będzie bagnetem. Chodzi o poziom, żeby tak się był w miarę zrównoważony. Żeby nie było tak, że Owicz ma 10, a Tarantino ma trzeci. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Chociaż i tak teraz nieźle dostał poziomu. Okej, i teraz jeśli chodzi o leczenie, to zwyczajnie robimy takie coś. Bierzemy i używamy na obrazku. Koniec tego. Koniec. Tak to wygląda. Dalej nie uleczę go. Owiczenia po co? 10 punktów to nie jest tak dużo, więc będzie trochę zadrapany. Jak na razie mi się skończył czas na nagrywania. Dzięki wielkie za oglądanie. Naprawdę się cieszę, że mogę wam przedstawić tę grę. Jest to świetna gra, naprawdę. Bardzo ją lubię i mam nadzieję, że wam też się udzieli to zdanie, które posiadam na temat tej gry. I widzimy się w następnym odcinku. Siemanko!